Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Party. Jest ze mną tutaj, po, po tej mojej stronie Hunter, tutaj, ło, tu, tu.
Witam, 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 witam.
I, i tu, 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 tu jest pan Vertez, tutaj, tu.
Jestem.
<laughs> A, aż odskoczył, aż odskoczył.
Wow!
I tutaj jest ze mną Świątek oczywiście,
A,
La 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 la
tutaj, tu.
a witam, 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 witam.
la.
I ogólnie słuchajcie, robimy sobie dzisiaj Mucha Challenge, czyli ogólnie tak, wychodzimy sobie z F pięć, wchodzimy sobie tutaj w Options i wybieramy sobie, już wam pokazuję, widzowie, tutaj, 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 gdzie to kuźwa jest to ustawienie, halo, bo ja je chyba minąłem. Nie, nie, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Ja szukam, ja szukam.
O, proszę bardzo. Mamy takie oto ustawienie, które nazywa się mucha, bo tak po prostu wygląda, jak to, jakby to
A, było! O.
Muchen tuchen.
patrzyła mucha. I ogólnie chodzi o to, żeby grać po prostu dzisiaj na takim trybie. Teoretycznie wydaje się, że jest to proste, no bo widzimy pół ekranu, ale z drugiej strony mamy dużo innych ekranów, które potrafią nas nieźle zmindfuckować i...
A wiecie, co jest najgor- najlepsze?
No?
To.
Znacznik dalej jest na środku ekranu, a tak naprawdę rękę nie ma się tak jak według znacznika, tylko, tylko poniżej. Hehe.
<laughs> Ja,
Hehe.
No, no tak.
ty, ja tylko tutaj...
I, I to może mylić.
Edzie, Edzie, ja tutaj tylko dodam, że u mnie dzisiaj o czternastej też odcinek, też będziemy tutaj razem i będzie inny challenge.
Tak. O, tak, będzie inny i jeszcze bardziej
Tak jest. Tak, tak, tak.
Boże, widzę pięciu świątków, a jest Świątek sześć, a widzę ich pięciu.
porąbany. Tak. <laughs>
<laughs>
I tak, więc wchodzimy sobie... Kuźwa, ty, czekaj, bo...
Na drugą, na dwójkę.
Ty, a ja źle kliknąłem w, w tym szkieleta, dobra.
Dawajcie na dwójkę.
No idziemy na drugą, idziemy, idziemy, idziemy.
Wszyscy są na dwójce, super.
Że zobaczymy, jak, jak ogólnie pójdzie. Nie powinno być jakoś super, super bardzo hardkorowa, aczkolwiek yy, ten no.
Ale tak całkiem, całkiem.
A jako że jest challenge'ik, to, to ogólnie rage'ować się nie będę, bo, bo po co mam się rage'ować na, na trybie, na którym i tak mi raczej słabo pójdzie. Ale powiem wam, że dziwnie się obraca ogólnie, nie? Jak się patrzy na kilka tych naraz.
No.
Jo pierdzie, jaki mindfuck.
Najlepsze jest to, że też na samym środku, w sensie cały ekran to i tak jest normalny ekran, ale taki rozmazany i dodatkowo na tym
Schizy.
Tak, tak, tak.
jest to nałożone, nie?
I o to, i o to, i o to właśnie chodzi, że nie widzisz, że masz zakres y, pola widzenia w ogóle, masz, masz zmniejszony w ogóle.
No, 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 całkiem inne.
Ale u Verteza będzie tak porąbany challenge, że, że to... <laughs> Że jeżeli my coś tam ogólnie ugramy, to to będzie cud
<laughs> To
To będzie
chyba.
będzie cud.
dobrze.
Ten mój challenge to jest takie, wiecie, rozgrzewka po prostu, takie chill, taki żeby było, nie?
Tak.
Taki delikutaśny.
Bo tak ogólnie myślałem, żeby zrobić challenge, wiecie, że patrzymy się ogólnie w ziemię albo coś, a, albo że, że w niebo, tylko że pomyślałem, że...
Znaczy, ja powiem wam tak, yy, grając właśnie na twoim odcinku, nauczcie się, gdzie co jest w tych minigrach.
Tak.
<laughs>
Eee, powiem ci, że w niektórych grach to ciężko się nauczyć.
A w Asasyna będzie ciekawie, kuźwa
Znaczy, w Assassina będzie, ale
O kuźwa, o
się gra.
naj, najbardziej mi ciekawy jest ten, w tego, w, w Horse Race'a jestem bardzo ciekawy, bo ja wtedy nie będę widział.
kuźwa, no.
Horse Race jakoś taką w miarę da się ogarnąć.
Albo, albo te, albo, albo sheep, sheep, shoot sheep na przykład.
Dobra, to zobaczymy już u mnie, nie?
Będzie, będzie ciekawe, będzie ciekawe.
Dokładnie.
Dobra, uwaga, zaczynamy teraz już.
Matka wygrała!
Full focus i, i let's go, let's go.
Sima, Sima.
O, Rainbow.
Rainbow Jump.
O Boże.
Powiem ci, że mam, mam teraz, kurde, i oczopląsu dostaję.
O. No, nie powiem, że nie.
Dosłownie. E. Wow, wow,
Oj.
Aha, pierwsza dziura i
wow!
What?
spadłem.
What?
Ej, ej, inaczej, wow, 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 inaczej się skacze, ty!
What? Ej, to nie jest takie proste.
What? What?
Co?
E, e,
Halo?
Ej!
e, e, e,
Jak się bawicie?
Bardzo
e,
Super po prostu.
dobrze.
e, e.
<laughs>
O, a Vertez dał radę.
Ja nie widzę, o, o, ja mam rozciągnięty ekran, ja nie widzę, czy jestem do bardziej do przodu, czy do tyłu.
Bez kitu.
Ty nie no,
O, o, o,
No to
spadłeś!
spadłem.
jest... To jest...
O.
Myślałem, że będzie o wiele łatwiejsze.
Stary, po raz pierwszy mi tak nie wychodzi ten parkour w ogóle.
Tyle, ja nie, parkour na tym to jest coś tragedia.
O, o, a! Shit, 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 shit.
Ja się zatrzymałem na ostatnim bloczku.
A! O, o,
Aha,
No, czemu mnie
Się
myślałem, że się
o,
wracam.
zatrzymało?
o, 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 o.
Celowo, celowo. Dobra, a dobra, nikt jeszcze tutaj nie biegnie.
E. Fuck my life, ty, ja myślałem, że to będzie łatwiejsze, ty. Ej, ja nie mogę.
Ej, po raz pierwszy zatrzymałem się na parkurze i nikt ze mną nie biegł. Nie, zobacz.
Stary, ja, ja, ja nie, ja nie, ja nie mogę, ja nie mogę tam dojść w ogóle.
Dobra, pomóc wam?
E, e, e,
Nie, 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 spokojnie.
Dobra, pomagam.
skończ to, proszę, skończ te cierpienie.
Mamy czas. No mówię mi.
<laughs>
Mogłeś szybciej kończyć, kiedy ja byłem na drugim miejscu.
Mogę szybciej, ja tam byłem drugi wtedy, czy któryś, no.
Ja to...
Nie, bo to już jakiś Steve dobiegał, nie?
Ja pierdzielę. Ale to było trudne, to było trudne, nawet się nie spodziewałem, że takie trudne będzie.
No, to było bardzo.
Ja sobie screena zrobiłem na końcu parkura, wiecie?
Dziwnie odległości widać.
Tak? Aha, okej.
Tak,
Zupełnie, z,
Oj!
odwróciłem się i zrobiłem screena.
zupełnie inny, inny w ogóle... Wow, wszystko, nie wiem.
Mhm.
Dobra.
Dziwnie się czułem. Dobra, patrzę się na górę. Slow.
No, jak mnie
Dobra.
Bo musiałem się zatrzymać, jak już jest
cofnęło, halo?
To jesteś muchą.
slow, wiesz, bo to jest ten.
Jesteś muchą, a
No jestem muchą właśnie i
Jesteś muchą.
mucha zawsze jest zatrzymywana.
cały czas skrzydła latają, no.
<laughs>
I, i dupa.
Gdzie?
O!
No nie. Cofnął mnie?
A, no tak, stop i na stopie biegnie. A, gówno.
Eee,
Dobiegnę!
Jolo!
Jak?
Kurde, nie wierzę w to, no, no.
Brawo! Hunter
O ty.
No
wygrał, o
Jestem
wyprzedziła mnie mucha jedna
ty!
najszybszą muchą, najszybciej bzykam.
cholerna, no.
Dabuj, dabuj.
O, shit.
O, to będzie ciekawe.
Oj, teraz będzie masakra.
To będzie ciekawe. Chociaż niby
Powodzenia.
Teraz będzie masakra.
widać, nie, ale...
Oj, oj, oj.
Pamiętajcie, żeby nie patrzeć na krzyżyk na środku ekranu.
E... O, o! <laughs>
E, co, co mogę trafić? Ja, halo?
Stary, ja nie... What the...
Co chcesz?
A, minus sto procent trafiłem!
Ja nie...
Jej!
Ja...
Admin, jak się strzela?
Jak się... What the... Co?
dwanaście punktów, jej!
To?
Ej, ja, ja jeszcze nic nie trafiłem.
jedenaście! Jest!
A gdzie jest znacznik w ogóle, tak naprawdę?
Mi się coś udaje.
Ja...
Na środku tego dolnego ekranu. Musisz sobie sam wyznaczyć.
Na środku do... Aha! Czekaj, czyli...
Ej, spierdzielaj ty Lily Potter.
czyli a, czyli tutaj! <gasps> Czekaj, ogarnę. Jest! dziesięć punktów! Jeden punkt!
Ja nic nie trafiłem.
Jest...
Ej, mi jakaś sucz zasłania.
Nie! Czekaj, czekaj.
Mi też właśnie zasłaniała.
Dziewięć!
Stary, ja teraz lecę na, na, na pamięć w sumie z tym celownikiem, tak kuźwa. E.
Dwanaście!
Dziewięć! Jest!
Ej, no patrz, no zasłania mi, nie mogę nic
Osiem! Kurde!
No co za gówno!
zestrzelić.
Siedem! Ty ile punktów zdobyłem?
Vertez wygrał.
trzydzieści sześć punktów zdobyłem, nie spodziewałem się.
A ja, a ja byłem, kurde, pięćdziesiąt trzy miałem.
Ale jakie to jest mindfuckowe, bo faktycznie masz, masz celownik na górze, a nie masz tam na środku.
No.
Dobra, czyli muszę zapamiętać.
Ej, przez, przez pół rundy nic nie zestrzeliłem, bo mi blokowała, nie babka.
A ja nie zestrzeliłem, bo nie mogłem ogarnąć w ogóle jak jest...
A i tak wygrałeś.
Wow, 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 już wybuchłem, już wybuchłem, już nie mogę,
No, ale już mnie gościu tak strasznie doganiał, wiesz?
Oj, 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 oj.
nie, nie, nie.
Boże, skakanie jest straszne.
Drugi raz wybuchłem. No!
Fuck.
Nie ogarnia się, jak jesteś daleko danej przeszkody.
Fuck.
E.
Tak, bez kitu.
Nie.
To jest najgorsze.
Oj.
Oj!
Mm.
O!
O ty luju, o ty luju, o
Uuu!
O!
O ty luju!
ty luju.
Taki pocisk.
<laughs>
Nie
O ty
Ale
ogarniam, nie ogarniam,
luju!
jaka szybka muszka!
no, no, no.
Oj, oj, oj.
O, to będzie też ciekawe.
Najlepsza mucha na świecie!
Bzy, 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 bzy.
To będzie też ciekawe, bo tu trzeba w sumie ten, yy, celować jakby w, w tej owce, nie? I to też może być...
No, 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 no.
Ja nie widzę żadnych owiec! Halo! Minus pięćdziesiąt same.
Mam. Fuck!
Nie.
O!
Dawać owce!
Ściąłem jakąś owcę?
Gdzie?
Czekaj, aha, bo celownik jest indziej. Pamiętaj, kuźwa.
Tak,
Ubij chore frytki,
Jest!
celownik
zanim ci
Trzy punkty, zarobiście.
gdzie
zjadą try, trytytki.
E, mam jeden, mam dwa, zarobiście.
Gdzie jest celownik teraz?
Pamiętaj, chore frytki robią...
Ale śmiesznie się ścina te owce, jak się kuźwa nie widzi.
Vertez zabrał mi sześć punktów!
Sześć punktów!
Ty mi zabrałeś sześć punktów.
Jeee! Le, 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 le.
Nie, to nie ja zabrałem, bo ja nie trafiłem.
E, owieca?
No wiem.
No właśnie, no to co, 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 co mnie oskarżasz?
Ej, ktoś bije owca, ogarniacie, bije
E,
Właśnie
<laughs> Ja
owca.
e,
widziałem.
właśnie też tak widziałem to.
e, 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 e.
A bo to trzeba nad owiecą celować.
Tak!
Pod, pod owicą.
Musisz, musisz wyczuć dobrze daną, dany, o daną owcę.
Owe szmaty.
I sześć punktów!
Ui!
Ja dostałem sześć punktów.
E, e, no
Owe smaty.
O, wysmaty.
nie! Aj, prawie, prawie, ale mnie jeszcze przebił, bo by...
Wow, wow, a ja czwarty, cholera. Jak zawsze tuż za podium.
Bo więcej...
Kurde. O mój Boże.
O, to te... O, o,
O, to będzie ciekawe ze strzelaniem.
Nie.
Spierdzielam.
Ja nie chcę.
To jest moja ulubiona...
Nie gram z wami.
Jakiś typ się na mnie czai.
Nie róbcie mi tego, to jest moja ulubiona gra. Nie, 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 nie.
Nie gram elo! Nie gram elo! Nie gram elo!
Mm, mm, mm,
O ty! Boże, jakie strzelanie jest dziwne tutaj.
A, o, fuck, fuck, fuck,
Jaki lag był, nie wierzę. Nie wierzę, lag był i gościu mnie
Dawaj strzałę!
fuck, fuck, oh shit, shit, shit,
goni.
Tak! Jak ja strzelam prosto w ten.
shit, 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 shit.
Fuck, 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 fucking fuck off,
Woo!
Fuck my life.
motherfucker!
O,
Jest, dobra, dobrze ci tak,
Fuck
mają mnie na
chamie.
my life.
celowniku, kurna, mają mnie na celowniku, kurna, mają mnie na celowniku, fuck my life, it's my life, it's my life,
Fuck my life. Fuck my life.
No!
it's my life.
Nie, Świątek!
Wyeliminowałem! Wyeliminowałem! O!
Zaminowałeś?
Stary, ja po raz pierwszy w tej grze uciekam, nie?
Wyeliminowałem!
Po raz pierwszy w tej grze uciekam po prostu.
Zemeliny, za, za, zamelinowałeś.
Zawyłem, wyeliminowałem!
<laughs> Zalaminowałem.
O cię luju!
Ja się schowałem, ja po raz pierwszy w tej grze się nie chowam po prostu, ja nie mogę nic zrobić. Fuck my life.
Nie, zostałem wyeliminowany, no.
Wymelinowany zostałeś, fajnie masz. Ja mam sześć strzał, ja
Wyeliminowany, no.
O, świetnie, też zabił.
zbieram strzały w razie jakiś, jakiś kuźwa tej.
Mata mnie zabiła.
Nie zabił jakiś X Shadow X coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
Mnie już ktoś zdążył wyzywać za zabicie, nie?
Aha, no to, to, to spoko.
Vertez, weź ty zabij wszystkich, zostaniemy we dwójkę, co?
O.
Proszę cię.
To nieźle.
My friend, bo... O, dobra, zostało dwóch.
Ale ja pitole.
Czekaj, ja idę na środek, tylko nie strzelaj do mnie. Zostałeś sam?
Ale
Tak, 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 tak.
Dobrze.
pamiętaj Vertez, pamiętaj Vertez, że ostatnio tutaj się pozabijali, kiedy mieli się kulturalnie tam, tam ten.
Oj tam, oj tam, ale my się nie zabijemy, bo my jesteśmy
To, to pamiętaj.
Ale ja tutaj ludzi zabiłem, ja pierdzielę.
przyjaciele.
Czekaj, podliczę sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O. Ja cię nie widzę w ogóle.
<laughs> Sześć osób zabiłem.
To?
Ja cię w ogóle nie widzę.
Jakim cudem?
Gdzie ty jesteś?
Chyba, chyba mój rekord, nie tutaj.
Jakim cudem?
Vertez, gdzie ty jesteś?
No bo się fokusowali, ale celować nie, nie umieli.
Halo? I don't see you, my friend.
A tam jesteś, siema. Ty, czekaj.
Chyba.
Sp- zrobimy challenge, spróbuję cię trafić. Naprawdę, ale to jest iście trudne. Możesz skakać, możesz zrobić wszystko.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
E. O
Gdzieś tam.
Na dole, na środku.
kuźwa mać. Ty czekaj, bo cię straciłem z oczu, halo. E, e, e.
Na samej górze jest.
Próbuję go, czekaj. Gdzie jest celownik?
No, próbuj, próbuj, próbuj. Dobrze.
Uuu!
Trafiłem!
One shot, one kill!
Ale nie, powiem ci, że naprawdę to, to, to nie da się tak tra- O nie, kolejne, kolejne, znowu, czekaj.
Chicken game.
To jest przerąbane, bo nie widzisz dokładnie wtedy ekranu tak naprawdę. Widzę pół ekranu, nie?
Tak, tak, tak.
W sensie, bo, bo myszka za wysoko się daje. Halo?
Kutaki, kutaki,
Halo, nic nie ma. No
No właśnie tak
krówczaki.
już się rzucają na kurczaki, krówaki i inne takie kuźwa.
średnio chciały spadać te kurczaki.
Maślaki, no.
Bok, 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 bok.
Maślaki, kurczaki.
Jak, jakiś gościu mnie goni i mi wszystko zabiera, nie? Co za lujec.
Aha.
A ja w ogóle zbieram same kurczaki i jestem taki biedny w te kurczaki, że... Krowa! Dobrze.
Dawać krowy.
Krowa! La, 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 la.
O, krowa!
Krowa! I kurczak.
Krowy dawać mnie!
Nie.
Fuck, nos mnie swędzi mnie.
E, krowa, no chodź tu krowo, chodź tu krowo, chodź tu krowo, chodź tu krowo, no dupa. Nie.
Ja usłyszałem czerwona dupa?
Krowa!
Czerwona dupa.
Krowa! Zabiłem tą krowę, ale jestem i tak piąty.
Wow.
No nie.
O kurde, ale
No nie.
A ja daleko.
No i dupa.
O, O,
O Boże.
E, czekaj. A, teraz mogę ogarnąć, jak tu jest celownik.
Celownik działa.
A, tutaj jest celownik. Kuźwa. Dobra.
No kop się!
La, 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 la.
Co jest grane? Trzy razy nacisnąłem.
No spierdadzielaj!
kuźwa,
La, la, la.
Co za lu... Co za złodzieje! Nie!
No są złodzieje, są złodzieje.
No spierdzie... No co za frajerstwo! Ty, dwóch gości za mną poleciało i mi ukradło Emeralda i Diaksa, nie?
Spokojnie, calm- calm down.
Ogarniacie to?
LOL.
Ogarniacie?
Kutasy.
To za chuj.
Calm down.
Kutasy.
Spokojnie.
No i patrzcie, za mną chodzą.
Mają małe kiełbasy.
Spierdzielać mi stąd!
Wełtę spokojnie, będzie dobrze.
Chuj.
Kupię ci kredki.
Ej, no.
I w ogóle. A tak mi dobrze szło na początku, tylko mi za zakosił ze dwie rzeczy i nie mogłem już nadgonić troszeczkę, także trochę lipa ogólnie.
No, ja w to nie gram, ja sobie idę na górę pobiegam.
Ja się dziwię, że ja to w ogóle kopię w ogóle, ty, ja, ja nie wiem, co ja robię. O, drugi jestem!
O, o proszę.
Ale ciężko było, ciężko było, powiem ci.
Proszę. A ja byłem gdzieś... Aha, ja byłem w ogóle...
Bo ja, ja celowałem w Emeralda, żeby go kopać, a nie... O nie.
O nie.
O nie.
To będzie Ale dużo osób w ogóle jak na taką godzinę, szczerze powiedziawszy.
Piździet właśnie, czekaj. Gdzie jest celownik? Tu jest celownik.
Sorry, Andrzej.
Ja szukam tego Steve'a, który mnie tak wkurza.
Gdzie on jest? O dobra, ja się trzymam. Trzymam się, M C nie puszczam.
Też bym chciał, ale się nie da.
Nioch, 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 nioch.
O, mam go, widzę go, widzę go.
No jakie gówno mnie uderzyło!
Pierdziel.
Dalej!
Nioch, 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 nioch.
Dalej!
Trzymam się.
Ja jestem kuźwa, biję
Dobra, Steve'a wywaliłem.
Mam miejsce
wszystko, co się rusza.
Steve'ów.
Właśnie widzę.
Tego perky.
Zauważyłem.
On się strasznie truje.
Wszystko bije, wszystko, co się kuźwa tylko rusza, po prostu, no.
You have twenty-five points.
Wybijają mnie z tej areny, staram się jak tylko mogę, ale mi nie wychodzi, kurde.
Yes, yes, yes,
Dobra, wybijam, wybijam, won
Mucha
yes.
stąd!
power! Mucha power!
Ale mnie wywalili. Nie, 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 nie
Mucha power!
Won stąd!
ma.
Mucha power!
L J, wygrywasz!
Much...
Mucha.
Fuck, nie, bo mnie cofnęło!
L J, wygrywasz!
Mucha power, mucha power, mucha power, mucha power, mucha power, mu nie, mucha power, nie, mucha power, nie!
L J, wygrywasz!
Nie!
Tak!
O.
Nice!
Boże, jednego punktu mi brakowało.
Mucha power.
Sekundy, sekundy, nie punktów.
Mucha, o, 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 bo dobre
O mój Boże.
Ja idę z Vertezem.
będzie. To będzie, ja też idę.
Vertez, uważaj, jedna osoba za tobą, ja go ściągam.
Możecie napisać w komentarzu mucha power.
Ściągaj, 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 ściągaj go, ściągaj go, ściągaj go, ściągaj go.
Tak.
Dobra.
Zabiłem go! Zabiłem go! Steve'a zabiłem! What the fuck?
Boże, nie mogłem trafić gościa, który był przede mną!
Ła! Nie, zabił mnie jeden, bo go nie zauważyłem.
Widzę dwie osoby.
Nie, nie zauważyłem go.
Widzę, widzę, widzę. Z prawej, z prawej.
Kurde, naprawdę! Co za
Serio?
Ale jednego zabiłem, to jest dobre, to jest sukces.
sucz! No patrz, no ściągnęło mnie.
W ogóle ja się świecę, prawie, ja mam, ja mam taką, wiecie, ja mam, ja mam taką jasno-zieloną, niebieską koszulkę
Ściągnąłem go.
Sahara, obok ciebie, obok ciebie, po lewej.
ogólnie.
Za tobą, za tobą.
Gdzie? Na dole?
Eee, no.
Dobra, zdjęty.
Ha, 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 ha.
O, widzisz, ale teraz cię wyzywa ten gościu, nie?
Y, zjedz pomidorka.
Jeden cały czas jest w rogu, w tym, którym ty byłeś. W sensie, no my byliśmy, ale...
Dorka. Może, może ci przejdzie.
Jeden jest u góry.
Hehe.
A ja mu troszeczkę inaczej odpowiem.
<laughs> Ja jestem dzisiaj nawet dla takich chamów po prostu. <laughs>
<laughs>
Ja jestem dzisiaj wyjątkowo bardzo...
Vertez po drugiej stronie
Yy,
Zoba- Ej, zobaczcie, co ja napisałem.
są dwie osoby.
Mhm.
widziałem, widziałem.
Już jedna.
Widziałem, widziałem.
Ale nie, ja literówkę zrobiłem.
Ja, ja jest... Tak? Aha. Dobrze.
Widzę go.
Ja, ja jestem, ja jestem anty, anty w
A, jestem. <laughs>
Tak, sam jestem.
ogóle hejt dzisiaj. Ja się nie będę z takimi chamami.
Naprzeciwko ciebie, Vertez, ostatnio.
Pamiętajcie ludzie, nie warto z takimi chamami yy, yy, rozmawiać w
Widzę, widzę, biegnę za nim.
No, dyskutować w ogóle, tak więc...
ogóle, także. No, także ja mu powiedziałem, żeby zjadł sobie
To nie są widzowie.
Dawaj!
pomidorka. Możecie, możecie napisać, że, że dla, do wszystkich hejterów zjedzcie sobie pomidorka, może wam pomoże.
Tokio!
To jest bardzo dobre, a jak nie to...
Dokładnie.
O, to też może być przerąbane, bo tutaj ja, ma, ja, mam, ja mam tutaj yy, jakiś zachwiany kuźwa yy, błędnik mi w ogóle za, zabłądził, wiesz.
O, będzie przesrane.
O mój Boże.
Janusz Power, Janusz Power, mucha Janusz Power.
Jak to wygramy, kurde, w Mucha Power, to, to normalnie będzie mistrzostwo, nie?
Ja, ja, ja jestem Janusz Mucha Power, stary, kuźwa, to w tym momencie to jest...
Oj.
Aha, fajnie, dogoniło mnie od dupy strony.
Bo byłeś za daleko środka, a to trzeba być blisko.
Bo jesteś za wolna mucha, stary. Zakleiły ci się te, wiesz.
Nie, właśnie byłem dosyć daleko od środka.
Najlepsze to we mnie pro, prosto wleciało to początkowe, nie?
Masakra.
Dobra.
Ale przynajmniej dobrze, bo ja się patrzę na arenę, przede mną jest per, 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 perfidnie ziomek, a go nie widzę. <laughs>
No, no, dobra.
Oj.
Motherfucker, yeah, poskładaj se składaka, yeah.
Pier...
Mm. Dobra, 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 dobra. Wiecie co, ja tak sobie, wiesz, tak na, na, na chillku i w ogóle, ale tak sobie wyobrażam, co będzie u Verteza ogólnie i tak, i tak trochę, trochę mi się humor zepsuł w tym momencie.
O! O, taki, takich widzów szanuję. Napisałem idź mnie stąd i odszedł.
O,
I, i
<laughs>
to dobre.
to jest, i to jest kulturalny widz.
Takich widzów szanuję. Dokładnie.
Kurtula, łapka dla tego widza po prostu, to w tym momencie.
Dokładnie.
Ode mnie idzie, tak. To
Dokładnie.
No.
wy nie musicie, ja, ja sam dałem łapkę mu, taką, taką myślową, teoretyczną, taką, no. O, kurde!
Oj, ole dostałem z węża!
I takich widzów.
Kurde, też dostałem z węża.
<laughs> Ale ziomek przeskakuje przez to w ogóle przed chwilą.
No bo czasami się da, ale bardzo to jest zbugowane ogólnie, wiesz?
Gówniak jeden.
Także to nie, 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 nie ziabajdzio.
O! Jednego ściągnęło. Zostało dwóch.
Ty, a w ogóle ty patrz, bo Vertez jak pisze, to jest tak na biało, a wszyscy są w ogóle na szaro, a my jesteśmy gorsi.
O!
Dobra, okej, to ja idę stąd.
Tak, bez kitu.
No admina musi złapać i napisać mu.
<laughs>
Bo my jesteśmy szare myszki.
Ty, patrzcie, tu jest w ogóle ten teren zielony za areną, patrzcie.
O!
Ty, zielona polana.
Ja tam lecę.
Ja też.
Jak tu jest ładnie i
<laughs>
A ja nie widzę gdzie.
spokojnie, ja tu się czuję tak peaceful w ogóle i tak...
A tam!
I, i tak spokojnie.
Nie zdążę dolecieć, ale, ale widziałem.
No nie. O, Red Alert też może być ciekawe, bo szczególnie, że ta nowa ręka jej jeszcze nie ogarnia, bo ja mam wrażenie, że w ogóle mogę wyjść za tą ścianę, a to jest tak, tak zrobione, że to oszukuje aż, nie?
Hmm.
Bo wcześniej miałeś, wiesz, lawę i widać było, gdzie jest koniec, a teraz masz taką arenkę i myślisz, a dobra, jeszcze przeskoczę dalej, a tu nie, ściana niewidzialna.
I dupa!
Nie, ale ogólnie parkour na tym modzie jest bardzo utrudniony. Nie dość, że ja i tak nie umiem parkoura, to, to jeszcze ten, bo jakoś orientacja w terenie jest taka trudniejsza.
Oj, bardzo. No, no bo masz ten środek ekranu inaczej wydzielony, nie?
Tak, tak. A i strzelanie to już nie mówię, strzelanie to już totalnie w ogóle ten.
No.
Mam jakąś pizdeczkę, która lata za mną.
Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. O.
Co ty nie powiesz? Ostatnio tutaj tak za mną biegali, że dosłownie musiałem biegać bez zatrzymania, czyli to, co teraz robię, bo
Nie, spadłem.
Fuck,
Flak.
inaczej nic nie dało się ugrać.
spadłem.
Flak spadłem. No nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło.
Aj, też spadłem.
No nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło.
Ale jest schiza, jak się patrzy na tą arenę.
No mówię ci.
Ja pitole.
Ja mam, ja mam, ja mam oczopląsy po prostu dostaję.
O, ale oczoplo... Nie, no jeśli ktoś ma do tego, jak to się nazywa, e, tą, tą epilepsję, to to nie oglądajcie.
Oczopląsy. Co?
Nie, nie.
Nie, a myślisz, że to by ten przeszkadzało bardzo? W sensie ten? Bo to, bo to migający ekran, ale jakoś tak szybko nie ten, nie, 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 nie ogarniam tam.
No jeśli byś zaczął motać myszką, to na pewno. Nie, no wiesz.
O, o, czekałem na to, czekałem,
O, o!
Oh my god.
tak.
<laughs>
Czekam na to bardzo, bardzo. Czekałem na to dnie i noce, nie mogłem spać. Boli mnie głowa i nie mogę spać, hej!
I
Chociaż dookoła wszyscy tu biegają, nie mogę leżeć.
Hej, hej, i orzeszki, hej, hej, i orzeszki, hej,
A, serio,
Hej!
hej, i orzeszki, zasrane orzeszki.
wpadłem.
Jeżeli Vertez mnie wyprzedzisz pod koniec, to ja ci ostrzegam cię.
Fuck this shit.
Ostrzegam cię solennie i w ogóle, że normalnie cię zdenerwuję i będę musiał... Dobra, jest!
No nie, no nie wierzę, na przedostatniej ścianie, żem gdzieś wpadł.
<laughs> A widziałem cię przez chwilę, mówię, tam za mi migniesz, kuźwa, wyskoczysz.
Kurwa mać.
Ja ostatnio mam pecha na, na tym Wipeoutie, bo na ostatniej ścianie odpadam, za każdym razem, nie?
O Jezu, o Jezu, czekaj. Y ja i tak w tej grze już jestem słaby, to jeszcze mam...
Piękna gra.
O Jezu, dobra. Y o, akurat stoję na czerwonym, idealnie.
O, stoję na czerwonym, nice.
No, no, no o to chodzi, tak. I tak, ma, tak proszę robić.
Tak. Teraz stanę na cyjan.
Najgorsze kuźwa, że... Nie! Nie zdążę!
Fuck my life.
I gówno. Miałem pewno gdzieś za plecami ja.
E, purple, to jest purple? To jest chyba purple, tak, dobra.
<laughs>
La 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 la, y, orange, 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 ho! Dobra, dobra, udało się, udało się, jest dobrze, jest dobrze. Y, zie, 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 tu jest zielony. Dobrze, dobrze.
Patrzymy na L J-a.
Nie patrzcie na mnie, bo ja jestem słaby.
I...
Biały, biały, a! Dobra.
Walter White.
Nie wiem, za sobą biały, nieważne, cicho, cicho, cicho.
To jest biały, dobra.
Y, cza, o, cza, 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 u!
Czarny.
Obok!
Jest.
O, ci się udało.
O, zie, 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 tu jest zie.
Zielony.
Cy.
Cyjankowy.
Cycki, e, czy cyjan?
Cycki.
E, czerwony.
Czerwony.
Zielony.
Znalazłem.
A ziomek się ciebie czepił, nie?
Cza, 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 cza.
Czarny, fuck you.
Purpur! Nie!
To jest...
Aj, cofnęło mnie.
Jestem pierwszy!
<laughs>
Stary, po raz pierwszy wygrałem tą grę jeszcze na takim trudnym
G Z, G Z.
Udało się.
trybie, nie?
O ja pierdykam.
Jest!
Perfection, tak.
Jest! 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 Chodźcie, zostaniemy wszyscy na górze. A co? <laughs> Nie, dobra, pozeska pozeskakiwali,
Ja już uciekłem.
Fuck, spadłem na dół.
zostawili mnie.
Zombie Slayer.
Uważajcie, on jest zombiakiem!
O, widzę.
Dob- Ty!
Mam zombie fapera.
Po raz pierwszy widziałem, że komuś kijek zadziałał. Już go...
Bo on działa, żeby odpychać, ale
Tak.
No tak, ale nie, bo chciał go zainfekować i go nie zainfekował.
większego...
Ty, po raz pierwszy to zadziałało. Lol, jaka magia. Przecież to nigdy, to nig, to
Może ma haksy.
Jestem już
nigdy nie działało, ty. No nigdy. Ile razy próbowałem, kuźwa, to nie działało.
gościem, który będzie zarażał.
Hehe, witam.
To działało tylko raz w moim życiu jak ten. Jak byłyby ten, jak żeśmy się wszyscy
Odep...
Ugryzłem
Odepnij go!
naraz rzucili.
go. Cymbał.
Kuźwa! Nie udało mi się odepchnąć.
A, no i dupa, no, no i, no i mnie złapał, no i koniec, no nie. A Hunter jest pewnie tam w tym, tej, tej swojej dziupli takiej, nie?
Chciałem odepchnąć, a się nie udało odepchnąć.
Czy nie? Chociaż nie, bo Hunter normalnie.
Ja sobie stoję na pięknym różowym wieży.
Idę do ciebie.
Pięknym różowym.
Eee, ktoś już tam leciał, to sobie uciekłem.
A ty kurde.
Biegnę, biegnę, pomarańczą, bo tak jest śmiesznie, bo tak tańczą.
E, e.
O, nice.
O ty luju.
Całkiem szybko.
Nope.
Ten uczuć, kiedy masz ósme miejsce, a się starałeś. <laughs>
O, T N T też będzie ciekawe.
Eee, no, szczególnie, że trzeba wycelować dobrze, a tu wiesz, celownik masz wyżej, nie?
Ale kuźwa, jest godzina, która? dziesiąta, jedenasta, a czterdzieści osób jest. To jest strasznie dużo jak na taką godzinę.
Eee... Jest!
No nie, no nie zdążyłem nikomu dać, naprawdę.
Udało się. Udało się, spoko, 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 ty będziesz moją kolejną ofiarą.
Uciekłem.
Czekaj. Oj, kurde, zniknął mi. O, shit, o, sh... No nie, jak on nagle... Ty, jakie głupie lagi w ogóle, ty. No biegłem ładnie za gościem, nagle mi w ogóle się ściął i zniknął.
Odejść mnie stąd, kurde.
Jak ja nie lubię takich dziwnych tych...
Mnie tutaj nie ma.
Bo w tym momencie moje zdolności są guzik warte.
Dobrze.
Ziemię.
Noż ja pitole, no jak nie jedna osoba, to druga się czepi. No ja chcę pokazać rękę pięknie, no.
A widzicie, ale widzicie widzowie, jaki, jaki ja jestem dzisiaj kulturalny.
O fuck, zlagowało mnie! No nie wierzę.
Ja jestem dzisiaj kulturalny bardzo.
Jak nigdy.
Nawet kuźwa, jak, wi jak widz ham do mnie napisał, to ja mu odpisałem, żeby zjadł sobie pomidorka.
Nawet...
Widzicie, jaki fit? Ja mu, ja mu życzę, żeby on
Nawet Hunter za bardzo nie wyzywa dzisiaj.
No bo ja napisałem, że sam jestem kurwą, kurwo i...
zdrowy był.
<laughs>
Dziękuję ci, Hunter, zrobiłeś mi odcinek cały, no.
<laughs>
Przepraszam. A, do T N T, jestem biedny.
Ja tu mówię, że, że grzeczny odcinek to ten kuźwa wyjechał, no co za...
No bo grzeczni jesteśmy, tak? Trochę.
Na pewno grzeczniejsi jak
Trochę.
Proszę.
zawsze.
Dokładnie. Staram się jak mogę.
Ale dobra, to już dwudziesta, dwudziesta druga minuta, to, to w sumie mało kto ogląda w, do końca, więc...
Co to jest? Z kim walczę?
A jeśli oglądacie do końca, to napiszcie yy, pomidorki są bardzo smaczne, o.
Jestem małą dziewczynką. O ty kutasie!
Tak, pomidorki są bardzo smaczne. Ale nie, bo oni potem tak robią, że o, ktoś tam zobaczy, a to pewnie tak wszyscy piszą, dobra, to, to ja też tak napiszę.
To przynajmniej będziesz miał więcej komentarzy, hehe.
Oni, oni okłamują. Ja wiem, że wy nie oglądacie do końca, bo ja widzę statystyki. Wy mnie nie okłamiecie, wy możecie sobie mówić, że tak, bo oglądamy do końca, no, no, no. A tu mi czołg
O mój Boże, to będzie ciężkie
No, no, no.
jedzie, a tu mi strzela, wiesz, no.
strasznie.
O kurde.
A później dwadzieścia pięć procent, kurde, utrzymaniu uwagi odbiorcy.
Ty, ja nie... O!
Wow, to jest ciężkie.
Ja! Nie i nie! O!
Ja biegam cały czas i mam wyrąbane.
Sta... No nie, zasłaniaj mi gnoju, bo ja nie widzę.
Najlepiej biegać.
Ci, ci bądź kulturalny, L J, spokojnie. Bo już mi zasłoniła menda, no.
No nie, naprawdę idealnie w dziurkę pojedynczą wpadłem.
Sied, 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 sied.
<laughs>
No nie wierzę.
Ale to jest trudne, powiem ci, trudne bardzo.
O ja nie wiem w ogóle gdzie tutaj jak to spada, nie?
O, o. Ej, no, stoi cham koło mnie i mi zasłania, no przecież, no to, to proszę cię, no.
Teraz jesteś sam.
O, o, tobie nie życzę pomidorka. E. Stary, wiesz co jest najlepsze?
O, się.
Ty patrzysz się na górę, masz wrażenie, że to leci koło ciebie, a to leci na ciebie. <laughs>
No.
Naprawdę.
Właśnie to straszne jest.
Niby, o, czuję się już bezpieczny, a nie, nie, spada na mnie, fuck.
Ale zostało sporo terenu L J-owi.
Eee, e, siło. E, to na mnie? E, na mnie. E, e, ty, e, co?
<laughs>
Tego się nie wygra, pany, tego się nie da wygrać.
Da się, jeszcze osiemnaście osób aż łopitale.
Eee, o, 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 no nie.
<laughs> Da się jeszcze osiemnaście osób?
No i, i dupa.
Nie, mówię, to, to jest za trudne, bo patrzysz się na górę, masz wrażenie, że to na ciebie nie leci, a to leci na ciebie, nie?
No.
Jakie to jest mindfuckowe w ogóle, ty.
Ile? sześć osób zostało, nice.
A ja wiem, dlaczego tyle osób jest, przecież ferie, kuźwa, teraz, o.
Kurde.
Motherfucker.
No tak, ale wiesz, to, to, to...
No tak.
No na, na dwóch albo trzech województwach, no to ty się nie dziw.
Ale, ale przecież to nie jest serwer typowo polski, jak gdyby, więc wiesz, i tak
Na dwóch.
A co ty, ale przecież my żeśmy rozpromowali ten serwer, ale my żeśmy
powinno być dużo ludzi z samego rana z zagranicy, nie?
Ale tu specjalnie wbijają, żeby się na nas fokusować, co ty nie wiesz.
rozpromowali ten serwer. A jak? My żeśmy rozpromowali ten serwer, to jest, ten serwer się stał sławny dzięki nam, więc co?
No.
Przecież ten serwer nikt nie zna. O, już mnie ktoś podkosił. <laughs>
Ja kogoś też podkosiłem.
Ja wiem, dwóch mi zajechali drogę, nie mogę nic zrobić, no.
O lol.
O mój Boże, jak ja sobie zostawiłem mało terenu!
Świątek, dasz radę.
Ja się zagapiłem i, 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 i się zatrzymałem.
O, dupa. A nie, jeszcze ma. Świątek! Świątek! Musisz to wygrać, stary, musisz to zrobić. Masz dużo terenu, stary. Dasz, dasz radę, dasz radę.
Tak.
Kurde, nie!
Cześć, Świątek.
Jak ja to spierdoliłem!
Widziałem to!
O chu!
Widziałem to! Mam to na nagraniu! Mam to na nagraniu!
O chu!
O kurde. Nie, F pięć włączyłem! Fuck, fuck, fuck!
Nie wierzę!
Nie, nie, y, byry, super secret, y, byry, y, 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 pff, ty, stoję na me.
Ja pierdolę, no nie wierzę!
Gdzie jest super? Halo!
Co ja zrobiłem?
O, wreszcie, super, fajnie, że wreszcie się uaktywniło.
Taką taktykę, żem rozkminił, a tu dupa.
Ej, pany, ja trochę za późno wystartowałem ogólnie. Ty czekaj, oni tu
Bo ja też
Dawaj, wyprzedź.
stoją w miejscu, ty czekaj, ja ich wyprzedzam, ja ich wyprzedzam wszystkich, kuźwa, dawaj, dawaj,
zapomniałeś właśnie o tym, że F pięć można włączać.
<laughs>
dawaj, patrz, jak ja wyprzedzam. Mój złoty rumaku, pędź, pędź, niczym wiatr, niczym wiatr.
Kto do tyłu jedzie? Druga osoba.
Ja jadę za tobą.
I dobrze, i dobrze, panie, będziemy mieli podium, dobre.
A ja jestem też dosyć, dosyć daleko.
Stary, wyprzedzimy już chyba z dziesięć osób, ja nie wiem, jak oni to robią, że oni tak słabo jadą.
Ja to ten.
Może nie naciskają spacji, nie spamują, nie maszują.
Nie, nie, nie.
Jest!
Jestem osiemnasty, nie
Udało się!
Brawo! Nice, panowie.
ostatni, o. No i dobra, wreszcie możemy wyjść.
Tak.
Tak jest.
Ja już nie chcę, nie, ja już nie chcę parkura, do widzenia. Bo to było naj, najtrudniejsze, jedno z najtrudniejszych z tego wszystkiego, po, po, oprócz strzelania, oprócz, znaczy rzucania śnieżkami, oprócz...
Widziałem... O, wszyscy są.
Nie, wszystko było trudne. Ja jestem w szoku, że ten tryb te, teoretycznie taki prosty, jak żeśmy sobie tak włączyli. E, dobra, co to będzie, widzimy na środku. Nie, nie, naprawdę nie spodziewałem.
No. Mimo wszystko naprawdę trudno.
Spróbujcie sobie sami tak zagrać na takich ustawieniach, naprawdę jest zupełnie inaczej.
Chodźcie na katapulcie się pożegnamy. Chodźcie na katapultę się pożegnamy.
Idziemy na katapultę. Gdzie jest katapulta? Tam jest katapulta, idziemy na katapultę.
Do przodu. Tam jest katapulta.
A, do tej.
Katapulta!
Pulta kata.
Katapulta! Katapalata tulta!
Kat.
Kapulta tulta!
O, fuck!
Ej, no kapulta.
Kala pala putala pala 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 pala.
No, kalapulta!
Kanapka kapulta! No nie mogę wskoczyć. Halo.
Kalaputa!
Halo, kalaputa, no ma samandzioro, no.
Ja chcę tutaj o, dziękuję.
No samandzioro, kalaputa, no.
I tutaj o,
No.
Mito sako laka paka sanesco barelo elo.
dziękuję. A tutaj o, dziękuję.
Sraka paka, no nie mogę wskoczyć.
No, aha!
Dzień dobry.
E.
Dobry.
Ukradli mi składaka, no!
Nie. No nie mogę tam wskoczyć. Weź mnie, mnie spopójcie mnie, spopójcie.
Dobrze.
Popnij mnie. Popnij mnie tak mocno. O, tak.
Lecisz, popuś.
Jeszcze raz. I dobra, już, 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 już. O, jestem, jest. Wreszcie, udało się.
A weźcie mnie też, bo ja tak, tak.
No to, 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 to popnij go.
O!
O, o, i no.
No nie! No nie trafiłem, naprawdę. Tą F pięć naprawdę ciężko.
To nie ruszaj się, ja cię wystrzelę trochę wyżej.
Dobra, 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 dobra.
Okej.
Damy radę.
O, o, ja tu se stanę tutaj, o, tam se stoi Hunter, tam se stoi Vertez, tam se stoi Świątek, o.
To ja se stanę tu. O.
I my wam dziękujemy serdecznie za oglądanie tego.
Nie, bo jeszcze...
Ty w ogóle, ty, jak włączyłem F jeden, to niki dalej są pokazane. Ja myślałem, że wtedy ników już się nie, nie widzi.
Nie, to to... On no...
Kiedyś tak było.
<laughs>
Nie, popnijcie go, popnijcie go, bo ja, bo ja mam F pięć.
A, dam sobie radę, dam sobie radę.
Dobra, dobra, to czekamy jeszcze na Verteza. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Wbijcie zaraz do Verteza po bardziej hardkorowy, naprawdę hardkorowy, bardziej challenge.
Tak jest!
Yy, będzie, będzie, będzie iście przerąbane.
No, po tym odcinku szczerze powiem, że nie wiem, czy będzie bardziej hardkorowy.
Mam coś nie tak ze skinem, będę go musiał kuźwa zmienić.
Ale, ale będzie równie ciekawie, na pewno.
Tak, tak.
Będzie bardzo ciekawie, naprawdę. Postaram się również yy, być bardzo kulturalnym youtuberem. Jestem zawsze kulturalnym youtuberem. To możecie przyznać, że to był jeden z najgrzeczniejszych odcinków ostatnich czasów yy, Minecraft Party, więc naprawdę, pomimo, pomimo chamstwa na czacie, jakie było, ja byłem bardzo grzeczny, także yy, no.
Latam se! Zdecydowanie.
To tyle ode mnie. Byli ze mną chłopaki i
Smaczne pomidorki.
Znaczy smacznych pomidorków.
Smacznych pomidorków wszystkim życzę, tak, dokładnie, jeżeli ktoś nie lubi, to, to, to niech się przekona, bo to dobre pomidorki są, ja polecam, naprawdę.
Kopaky!
A Hunter tam w ogóle lata sobie w powietrzu, no i tak, i żegnamy się z wami, trzymajcie się, no i do następnego, pa pa!
Bo mnie wywalili w kosmos.
Elo, elo!
Iu.